Onet Audio.
W polityce międzynarodowej miał być koniec, historia jest wojna. W naszej krajowej debacie o sprawach zagranicznych mogłoby i powinno być mądrze, a jest tak, jak wszyscy widzimy. Witold Jurasz, zapraszam na raport międzynarodowy, w którym wspólnie z moim gościem przeanalizujemy najważniejsze wydarzenia polityki międzynarodowej. Na serio, ale też z dozą dystansu do naszej polsko-polskiej zimnej wojny domowej porozmawiamy o polityce zagranicznej, o bezpieczeństwie narodowym, o wojnie i pokoju oraz o dyplomacji.
Zaprasza Witold Jurasz.
Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Raport Międzynarodowy. Dzisiaj Państwa i moim gościem jest jeden z absolutnie ulubionych Państwa gości i moich też, doktor Witold Sokała z Uniwersytetu Jana Kochanowskiego w Kielcach, ekspert Fundacji Point również. Kłaniam Ci się, Witku, serdecznie.
Dzień dobry, to ja się zrewanżuję w takim razie komplementem. Ten program jest jednym z moich ulubionych, a Państwo jesteście moją ulubioną publiką.
No i w zasadzie to już moglibyśmy postawić kropkę zgodnie z polską tradycją.
Na tym możemy w zasadzie zakończyć. Wpisalibyśmy się zresztą w pewną tradycję polskich debat publicznych, eksperckich, kiedy wszyscy sobie wzajemnie pokadzą, jest miło i w zasadzie można się rozejść, no chyba że zakontraktowano pół godziny albo trzy godziny.
Tak, ale tak rzeczywiście większość debat jest w Polsce, do tego się sprowadza, że, że, ma być mi-, że ma być miło, ma być sympatycznie, jak jest miło i jest sympatycznie, to, to jest dobrze. Eee, dzisiaj dziewiątego maja, więc w zasadzie mogłem rozpocząć w ten taki sposób, żeby powiedzieć Gawarit Sokała. No i jak tam
Witold Czesławo, Witold Czesławowicz.
no, как, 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 как tam wпечатления u was z Parada Pobiedy?
Wiesz co, może przejdźmy jednak na polski, bo była u nas też taka inna tradycja, kiedy jak ktoś się przyznał do znajomości języków obcych, to od razu był traktowany jako agent sił mówiących tym językiem, a nie daj Boże, jak się sfotografował w czapce jeszcze jakiejś, to, to, to już w ogóle mogło złamać karierę, także no nie ryzykujmy aż tak bardzo, może jednak przejdźmy na polski.
Spytałem, jakie wra- spytałem, jakie, spytałem, jakie wrażenie. No, we don't wanna do that, das ist nicht gut. Shalom.
Ja natürlich, mein Panzerfaust ist bum bum, tyle potrafię po niemiecku i to mnie trochę pewnie w oczach niektórych rehabilituje.
Ratuję. Dobrze. No to jakie wrażenia z Parada Pobiedy?
Bez zaskoczenia powiem, no bieda straszna z tą pobiedą.
No ale to było do przewidzenia. Wiele osób komentowało, że tak to pewnie będzie. Z oczywistych względów. Wiadomo, że a, entuzjazm trochę jednak mniejszy, mimo urzędowego optymizmu panującego w elitach władzy w Moskwie. A dwa, ważniejsze, no nie za bardzo było co pokazać, bo sprzęt albo nie istnieje, albo jest bardzo potrzebny na froncie. No więc taki trochę symboliczny ten obrazek osamotnionego czołgu T trzydzieści cztery, strasznego zabytku, niezwykle zasłużonego w wygraniu Wielkiej Ojczyźnianej wojny, Wielkiej Wojny Ojczyźnianej. No ale to pokazuje chyba realną sytuację Rosjan dzisiaj. Bardzo naprężone muskuły i, i zabytkowy czołg na paradzie.
Mhm. No a przemówienie Władimira Putina, no przemówienie było... Ja się zastanawiam, jakim przymiotnikiem określić to przemówienie i te kłamstwa. Można by powiedzieć goebbelsowskie kłamstwa, można by powiedzieć orwellowskie kłamstwa, można by powiedzieć psychopatyczne kłamstwa, z zastrzeżeniem, że psychopatyczne nie znaczą, że on jest psychopatą, tylko że psychopatycznie kłamie. Ale pomyślałem sobie, że to jest dobra wiadomość w gruncie rzeczy, że on tak bezwstydnie kłamie, bo tak długo jak uwodził, tak długo jak był, jak myśmy wiedzieli, że on kłamał, ale mogliśmy udawać, że wiemy, że, że nie wiemy, że on kłamie, to, to było to dla nas niebezpieczne. Natomiast w momencie, kiedy robi coś takiego, to pomyślałem sobie, że już nikogo na Zachodzie on nie jest w stanie uwieść. Pytanie, czy on jeszcze próbuje.
Ja jestem trochę mniej optymistyczny od ciebie, to znaczy podzielam tę część diagnozy co do skali czy charakteru kłamstw Władimira Putina. To jest rzeczywiście żenujące, on już na czarne mówi białe, na białe mówi czarne. Natomiast to znajduje oddźwięk jednak w Rosji. Jest jakaś niebagatelna część Rosjan, której ten plaster na duszę, który oferuje Władimir Putin, jest potrzebny. Ta narracja o tym, że to Związek Radziecki wygrał wojnę z faszyzmem, nie było żadnego Lend-Lease, nie było żadnych Anglików, Brytyjczyków, nie było wcześniejszej współpracy z Hitlerem, tylko tę straszliwą plagę ludzkości zwalczył Związek Radziecki i za to bez względu na to, co Związek Radziecki zrobił, zrobi, co zrobi Rosja jako jego sukcesorka, za to cały świat ma być Związkowi Radzieckiemu wel Rosji wdzięczny. I nie skrzywić się nawet na jej widok, bo to będzie oznaczało, że ci, co się krzywią, stanęli po stronie nazistów. To jest jedna oś narracji Władimira Putina, dla nas absurdalna, ale rosyjskiemu sercu miła, więc te jego kłamstwa tutaj moim zdaniem mają pewien sens propagandowy. To jest w jakimś stopniu, tu się zgadzam z tobą, wyraz rozpaczy i desperacji tego reżimu, skoro musi się do takich narzędzi posuwać, ale bylibyśmy chyba nadmiernie optymistyczni, gdybyśmy uznali, że te narzędzia nie działają na użytek wewnątrzrosyjski.
Wewnętrzny, wewnętrzny sens. No, zgoda, na użytek wewnętrzny tak, ale...
Co do użytku tego zewnętrznego, zachodniego, Tutaj też bym chciał podzielać ten optymizm, ale tak, no na Zachodzie publika dzieli się pewnie na takie podstawowe kategorie, moim zdaniem, na bardzo ogólnym poziomie.
Mhm.
Tych, którzy wiedzą, jak jest i do których Putin może mówić, co chce, a oni i tak swoje wiedzą. To jest świat ekspercki, to jest część świata politycznego. Druga kategoria to są ci, do których bez względu na to, co by Putin mówił, i tak docierają wyłącznie jakieś ich własne mity. I kategoria pewnie najliczniejsza pośrednia to są ci, którzy, którym jest wszystko jedno, czy wiedzą, czy nie wiedzą i jak jest w rzeczywistości. Ważne jest to, żeby a mieć święty spokój, b móc zarabiać na jakichś mniejszych czy większych biznesach z Rosją. I obawiam się, że ta środkowa kategoria, czyli ci, którym jest wszystko jedno, jak naprawdę jest w Rosji, czy ona kłamie, czy nie kłamie, czy morduje na Ukrainie, czy nie morduje, czy chce napaść na Polskę, czy nie, to bez względu na to ważny jest święty spokój, ważne są swoje interesy, w których Rosja ma jakieś tam mniejsze czy większe miejsce. No mnie wzruszają ci, którzy dzisiaj sypią głowę popiołem i mówią, że Rosja nas oszukiwała. To jest dosyć liczna kategoria i na Zachodzie, i w naszym kraju. No, zobaczyłem na nagłówku na jednym z portali, że zapisał się do niej nawet skądinąd pragmatyczny niezwykle w polityce zagranicznej zazwyczaj Aleksander Kwaśniewski, mówiąc, że Schröder oszukiwał nas w domyśle, cały Zachód, jeśli chodzi o Nord Stream. No przepraszam bardzo, nie wiem jak Aleksandra Kwaśniewskiego, ale mnie Schröder, były kanclerz niemiecki, nie oszukał w kwestii Nord Stream. Ja mając znacznie bardziej ograniczony dostęp do informacji, ale jednak wiedziałem dobrze, czym jest Nord Stream, czemu ma służyć i tak dalej, i tak dalej. Więc to posypywanie głowy popiołem przez wielu ludzi dzisiaj na Zachodzie, myślę, będzie trwało bardzo cynicznie, bez względu na to, jak bardzo prymitywnie kłamie Władimir Putin przy okazji takich uroczystości jak dzisiejsza.
A jak ci się podobają ci w Polsce, którzy mówią, że teraz to oni już wszystko zrozumieli i rzeczywiście Rosja jest zagrożeniem i kiedy tylko prezydent Francji powie o strategicznej suwerenności Europy, mówią tak, tak, oczywiście to tak należy, dlatego że to tylko ci prawicowcy, którzy nienawidzą Unii Europejskiej, są przeciwni suwerenności strategicznej Europy, a przecież to jest wspaniała rzecz, my wtedy będziemy europejsko się bronić. I jakoś jakby nie wyciągają wniosków z tego, co się stało na Ukrainie i z tego, jaka była postawa Stanów Zjednoczonych, Wielkiej Brytanii z jednej strony, Niemiec, Francji z drugiej strony, bo przypominam, że gdyby to Niemcy określały politykę Zachodu wobec Ukrainy, to by, to by już w Kijowie Rosjanie byli dawno. Ja się zastanawiam, czy to znaczy tyle, że ci, którzy tak mówią, po prostu nic nie rozumieją z polityki zagranicznej, co jest możliwe, bo ja przynajmniej kilka razy spotkałem się z ludźmi, którzy się wypowiadają na ten temat, a dwie minuty rozmowy uświadamiały mi, że rozmawiam z ludźmi, którzy są totalnymi profanami, w ogóle nie wiedzą, o co chodzi, nie, nie rozumieją po prostu znaczenia słów. Czy też to jest jakiś taki rodzaj udawania, że no te, teraz niby wypada być takim trochę bardziej twardym, ale tak naprawdę jak przyjdzie co do czego, no to będziemy dalej grać w tą, w tą taką europejską grę, nie, udając, że nie rozumiemy, o co chodzi.
Trudno wrzucać pewnie wszystkie przypadki do jednego worka. Bywają jedni, drudzy i jeszcze trzeci, piąci i dziesiąci. Natomiast sądzę, że to, co opisałeś w końcowej części tej wypowiedzi, tego pytania, to jest jakaś grupa pewnie liczebnie dominująca. To znaczy, to są ludzie, którzy z różnych względów sami się oszukują. Bo to częściowo jest niekompetencja, pewnie tak, no ale nie wierzę, żeby aż tak głęboka, żeby nie widzieć, co się dzieje. No to nie trzeba ani głębokiego doświadczenia, ani wykształcenia szczególnego politologicznego, wystarczy zwykły, zdrowy rozsądek, który ci ludzie zazwyczaj wykazują w wielu takich życiowych kwestiach typu zakup lodówki, wynajęcie mieszkania i tak dalej. Więc nie sądzę, żeby nagle, kiedy przychodzi do rozmowy o Unii Europejskiej, Rosji i sprawach geostrategicznych, nagle ich ten elementarny, zdrowy rozsądek opuszczał.
No ja bym nawet więcej, nie, nie, Witko, to jeśli pozwolisz, ja ci wejdę w...
Natomiast jest taki mechanizm, ja nie chcę tutaj wchodzić w zawiłości psychologiczne, nie jestem psychologiem zawodowym, natomiast też z takiej zdroworozsądkowej obserwacji, z doświadczenia, też z analiz historycznych, wiem, że jest dosyć popularny i bardzo silny mechanizm, który każe ludziom się samo oszukiwać. Jak w coś bardzo głęboko wierzą i jak jeszcze ta wiara jest wsparta w dodatku, acz niekoniecznie jakimiś osobistymi korzyściami, to są skłonni do trzymania oczu szeroko zamkniętych. Są skłonni do eliminowania ze swojego pola widzenia nawet bardzo wyraźnych sygnałów, które mogłyby im tę głęboką i użyteczną wiarę w jakiś sposób podważyć. I tak jest, myślę, z dużą częścią naszych, w cudzysłowie, euroentuzjastów dzisiaj. Tak było zresztą w przeszłości. Oni uwierzyli w pewien projekt Unii Europejskiej jako krainy powszechnej szczęśliwości. Dla niektórych z nich ta Unia Europejska w dzisiejszym wydaniu jest krainą szczęśliwości, bo nie da się ukryć, że karmi dosyć obficie, zapewnia prestiż, wyjazdy zagraniczne, granty i tak dalej. Natomiast to powoduje, że oni nie są w stanie już etycznie, ale też intelektualnie przede wszystkim, mimo wielu kompetencji, często wyjść poza pewien schemat, poza myślenie, że Unia jaka jest, taka jest, taka będzie, że poza Unią nie ma życia i że w związku z tym trzeba, nawet jak coś nam tam nie za bardzo pasuje, to trzeba schować wątpliwości do kieszeni i maszerować w tym kierunku. To jest pewna pokusa. Ja muszę powiedzieć, że To sformułowanie, którego sam przed chwilą użyłem, że poza Unią nie ma życia, to jest sformułowanie, nad którym warto by się bliżej zastanowić. Zastanowić, czy jest życie poza Unią dla takich krajów jak Polska. Bo to nie jest wcale oczywiste. Ci z drugiej strony, którzy mówią, że wyjdźmy z tej strasznej Unii, bo Niemcy, Francuzi, to, siamto, owamto, nawet jak te zarzuty są często słuszne, to oni mają pewien problem z pokazaniem realistycznej alternatywy, z pokazaniem, jak Polska może poza Unią lepiej realizować swoje interesy. Więc ja trochę usprawiedliwiam jednych i drugich, bo wiem, jak trudne dylematy praktyczne tutaj stoją przy takim postawieniu sprawy. Więc owszem, warto znęcać się nad jednymi i drugimi, moim zdaniem, to co robimy w tej chwili. Natomiast trzeba ich też trochę zrozumieć i przede wszystkim to, co jakiejś tam klasie eksperckiej dzisiaj przystoi moim zdaniem, a więc z zachowaniem proporcji i nam obu, to też poszukiwanie rozwiązań pozytywnych, poszukiwanie scenariuszy, które pozwolą z tych fatalnych moim zdaniem dylematów, czy z Unią mimo wszystko, czy bez Unii mimo wszystko, pozwolą nam z tych dylematów wyjść. To jest
To wyjaśnijmy tylko, Witku, ja jestem jednoznacznie za członkostwem w Unii, ja rozumiem, że ty też jesteś za członkostwem w Unii, tylko może niekoniecznie widzisz Unię jako remedium na nasze zagrożenia dotyczące bezpieczeństwa, tylko bardziej patrzysz na Unię jako na pewien system odniesień gospodarczych, cywilizacyjnych, kulturowych. Czy dobrze cię rozumiem?
to jeszcze bardziej skomplikowane. To znaczy ja powiem tak, ja jestem za integracją europejską i za współpracą europejską, za wspólną przestrzenią cywilizacyjną niewątpliwie, za wspólną przestrzenią gospodarczą też, bo to jest oczywisty efekt skali, to jest znacząca korzyść dla biznesu europejskiego, ale też dla europejskich obywateli, bo ten wielki wspólny rynek pozwala zupełnie inaczej jego reprezentantom rozmawiać z zewnętrznymi partnerami i państwowymi, i korporacyjnymi, czego już wiele razy byliśmy świadkami. Natomiast gdybym miał powiedzieć, że jestem za Unią w jej obecnym kształcie, to by mi trochę głos zadrżał, bo ta Unia, tego nie mogę zaprzeczyć, rzeczywiście skręca w stronę coraz bardziej niepokojącą i to nie tylko w kwestiach bezpieczeństwa, ale także w sprawach gospodarczych. Tu się może kłaniają trochę moje własne, prywatne przekonania gospodarcze. Ja jestem jednak bardzo liberalny ekonomicznie w tym klasycznym sensie, do czego się już nie pierwszy raz przyznaję w, słuchaczom tego podcastu. Natomiast no, z punktu widzenia klasycznego liberała to ta Unia jest potwornie etatystyczna. I mm, moja empiria, moje doświadczenie, moja wiedza pokazują, że to nie jest droga, to znaczy to jest może droga na dobre czasy, ale czasy idą burzliwe. Czasy idą bardzo ostrej konkurencji na rynku globalnym i jak z jednej strony mamy niezwykle dynamiczne, oparte na konkurencji wewnętrznej i zdolności do konkurowania zewnętrznego, niezwykle innowacyjne, bo liberalne Gospodarki takie jak amerykańska mamy znacznie mniej liberalne, ale też kładące mocny nacisk na konkurencyjność i stosujące bardzo specyficzne procedury decyzyjne gospodarki takie jak chińska, to ta bardzo etatystyczna, powolnie działająca, marnująca ogromne fundusze na projekty nacechowane ideologicznie gospodarka europejska, to nie jest coś, co moim zdaniem w długiej perspektywie zapewnia nawet bogatym dzisiaj krajom starej Europy konkurencyjność na globalnym rynku, a na pewno już nie zapewnia
No przepraszam, Witku, jeśli pozwolisz. Mhm. Mhm.
takim krajom jak Polska, krajom na dorobku, szans na gonienie tych najbogatszych. Nam jest potrzeba mniej regulacji, więcej liberalizmu gospodarczego, więcej ciężkiej pracy, która jest doceniana i to pracy nie tylko prostej, odtwórczej w niemieckich montowniach, ale pracy bardzo twórczej, innowacji, zarówno organizacyjnej, jak i technologicznej. To w Unii będzie, obawiam się, coraz trudniejsze. Więc integracja europejska tak, bo to są oczywiste korzyści cywilizacyjne, gospodarcze w dziedzinie bezpieczeństwa, ale niekoniecznie integracja na takich regułach, jakie nam się szykują. Tylko znowu, yy, prosta recepta podnoszona dzisiaj przez wielu polityków jest taka, to obraźmy się na tę Unię i wypiszmy się z niej. Moim zdaniem to jest droga donikąd, to jest droga do łukaszenkowskiej Białorusi. Yy, moim zdaniem o tę Unię, o jej przyszły kształt warto walczyć, ale żeby walczyć, to trzeba być w środku i w tym sensie jestem za członkostwem Polski w Unii Europejskiej. A po drugie trzeba budować narzędzia i to jest moim zdaniem rzecz kluczowa i często pomijana. Yy, my nie mamy skłonności do takiego rzemieślniczego, powiedziałbym, podejścia do polityki. Że żeby realizować wielkie wizje, to trzeba mieć narzędzia i umieć się nimi posługiwać. A my się przerzucamy tymi hasłami, czy z Amerykanami, czy z Unią, niektórzy mówią, a w ogóle z Chińczykami i z Rosjanami, co już jest zupełnie absurdalne, ale z kim byśmy nie poszli na tym poziomie, a nie będziemy mieli narzędzi, to zawsze będziemy pariasami, zawsze będziemy w najlepszym razie wasalami bogatego feudała. Żadna ekipa w Polsce tymi narzędziami nie posługiwała się znakomicie. Ostatnia posługuje się bodaj najgorzej w ogóle. No tylko nie widzę na horyzoncie takiej, która by miała te refleksje. Doskonalmy narzędzia. Dyplomację, służby specjalne, procedury biznesowe i tak dalej, i tak dalej. Edukację, co jest bardzo ważne moim zdaniem.
Drugiej części podcastu możesz posłuchać w pakiecie Onet Premium.